Siema! Za nami szósta runda turnieju w Augustowie i o ile w porannej rundzie mierzyłem się kolorem czarnym z zawodnikiem 2300+, tak dla odmiany w popołudniowej rundzie również mierzyłem się czarnymi z zawodnikiem 2300+. No i póki co ten turniej wygląda dla mnie o tyle dziwnie, że z samymi najlepszymi zawodnikami gram kolorem czarnym, co biorąc pod uwagę, że jeśli dobrze kojarzę, to na ostatnich turniejach raczej kolorem czarnym przegrywałem. No to trochę szkoda, ale póki co idzie dobrze, to znaczy nie przegrywam gierek. Natomiast moim przeciwnikiem był Wiktor Golis, młody zawodnik o rankingu 2319. No i nie będę niczego wam spoilerował, natomiast chcę wam powiedzieć, że czasami zdarzają się takie partie, że po prostu nie idzie wam po waszej myśli wszystko. Ale okej, lecimy. Dodam, że graliśmy na całkiem wysokiej szachownicy, to znaczy jako szachownica Rzeszów dobrze nam idzie. To znaczy wygraliśmy wcześniej z faworytem, no i tutaj mierzyliśmy się z kolejną silną drużyną. Ale okej, przechodzimy już do partii. Przeciwnik wiedziałem, że zagra E4, była to popołudniowa runda i tak nigdy nie wiadomo, czy przeciwnik coś tam się przygotowuje, czy nie. Ja też nie miałem za bardzo czasu, żeby się przygotowywać, ponieważ moja poprzednia runda trwała dość długo, dlatego stwierdziłem, że zagram sobie D6, D4, skoczek F6, skoczek C3, tutaj zagrałem E5, natomiast po ruchu skoczek F3, skoczek D7 przechodzimy do czegoś, co grywałem, czy to w internecie, czy to nawet na żywo. Wielokrotnie jest to Philidor. Mamy takie ustawienie, które jest trochę bardziej pasywne, białe mają centralne pionki, natomiast moja logika była taka, że no mój przeciwnik jest jeszcze całkiem młody, więc może nie mieć doświadczenia w takiej pozycji, gdzie komputer oceni jako plus 0,5, ale trzeba ją po prostu grać na głowę. Także przeciwnik zagrał goniec E2, ja sobie zagrałem C6, nastąpiło A4, hetman C7, roszada, goniec E7, H3. No i tutaj jak widzicie mam to swoje standardowe ustawienie. No i teraz się zastanawiałem, bo z jednej strony mogłem zrobić roszadę, ale tak sobie pomyślałem, że jeszcze nie muszę się deklarować i wymyśliłem, że zagram posunięcie skoczek F8. No i tutaj przyznam szczerze, że przeciwnik dość mocno mnie zaskoczył, bo to, co ja liczyłem, to to, że przeciwnik zagra skoczek H4, żeby wejść tu. I jeżeli ja bym zagrał tutaj, przeciwnik zagra tak, ja zagram tutaj, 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 tutaj. Próbowałem ocenić taką pozycję, jak widzicie jest koło równości, więc spoko, znaczy przeciwnik ma przewagę, ale nie jest to jakaś taka przegrywająca przewaga czy coś w tym stylu. Natomiast przeciwnik zagrał ruch, który mnie zdziwił, bo zagrał posunięcie D5 i ja sobie pomyślałem, że teraz, jeżeli ja zagram sobie normalnie, czyli tak jak chciałem, skoczek idzie na G6, zrobię sobie roszadę i tyle, to plan przeciwnika będzie taki, że zagra tutaj A6. I że kurczę, wiecie, jak ja zbiję tutaj, przeciwnik zbije tutaj, ja to zbiję, nagle pojawia się dziura na D5 i tak dalej. Nie podobało mi się to, dlatego pomyślałem, że będę chytry. I zagrałem A5, żeby na to nie pozwolić. Po czym mój przeciwnik zagrał ruch, po którym zdałem sobie sprawę z tego, że to będzie ciężka giereczka, ponieważ zagrał posunięcie skoczek D2, ruch, którego w ogóle nie brałem pod uwagę, a się okazało, że jest mega silny i no mówię, zdałem sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie będzie ciężko, no bo jego plan będzie bardzo prosty, a mianowicie ustawić skoczka na C4, ustawić gońca na E3 i po prostu atakować mnie na tym polu i atakować mnie na polu D6. No po prostu nawet jeżeli komputer nie mówi, że to jest jakiś wielki problem, to przeciwnik ma prosty plan, a ja tutaj muszę dumać i myśleć, co ja mogę tutaj zrobić. Myślałem długo. Nic mądrego nie wymyśliłem, dlatego stwierdziłem, że okej, jest to sytuacja, w której przeciwnik oszukał mnie w debiucie i muszę się z tym pogodzić i starać się grać najlepiej jak umiem. Zagrałem skoczek G6, to był mój plan wcześniej. Nastąpiło skoczek C4, roszada i goniec E3 i przeciwnik zrobił wszystko to, co chciał. I teraz miałem dwie możliwości, idąc na tę pozycję, a mianowicie liczyłem, czy mogę zagrać ruch skoczek E4. Z takim planem, że jak przeciwnik to zbije, ja biję tutaj, tutaj, gram goniec E6, jak przeciwnik odejdzie, to gram D5, są widełki i spoko, czyli pyk, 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 pyk i D5. To policzyłem. Ale wiedziałem, że to jest śmierdzące. W sensie coś tu musiało nie działać i w sumie to znalazłem taki najprostszy powód, a mianowicie jeżeli nastąpiłoby bicie, to stwierdziłem, że przeciwnik zbije i po tym ruchu on nie bije hetmanem, tylko zagra skoczek B6. Atakuje tutaj, atakuje tutaj, taka pozycja, stoję bez wieży i przegrywam giereczkę. Więc skoro to nie działało, no to zagrałem obrzydliwy ruch. Zagrałem ruch, który jest brzydki i zagrałem ruch, który każdy szachista wie, że on jest zły. Ale kurde, nie widziałem niczego lepszego. A mianowicie zagrałem posunięcie C5 i problem jest taki, że teraz wszystko się zamyka, ale przeciwnik wejdzie skoczkiem tu, co zresztą nastąpiło. I zobaczcie, jak ja stoję. Jest 13. ruch, przeciwnik ma dwa aktywne skoczki, które mnie atakują. Tutaj jest słabość, jak obronię tej słabości, to tutaj będzie słabość. Goniec tutaj fajnie strzela, drugi goniec też wszystko robi, a ja stoję i się nie mam czym ruszyć. Plus 2, komputer mówi, natomiast z praktycznego punktu widzenia była tragedia. Ale miałem mały plusik w zanadrzu, a mianowicie w pewnym momencie ta pozycja koloru białego jest tak dobra, że trudno jest poprawiać dalej figury, no bo co poprawimy? Skoczek stoi fajnie, drugi skoczek stoi fajnie, goniec stoi ok, drugi goniec stoi ok. No tak kurczę, ja wiecie, miałem takie przeświadczenie, że ja kolorem białym, gdybym miał taką pozycję, to zdawałbym sobie sprawę z tego, że jest bardzo dobrze, ale w jaki sposób to kontynuować, to nie miałbym świadomości. No, więc przeciwnik trochę stał w miejscu, poprawiał swoje figury, wisiał też pionek na E4 i teraz znalazłem najlepszy ruch, co ciekawe, a mianowicie wycofałem się skoczkiem na E8 i ten skoczek tutaj, ty, chyba się do końca partii już nie ruszy, tak mi się wydaje. <laughs> To będzie skoczek, który tu będzie stał i mój plan jest taki. Po pierwsze, może kiedyś zagram F5? Raczej nie, ale może zagram. Po drugie, chcę zagrać goniec G5, bo jak wymienią się czarnopolowe gońce, to już nie musi być wielkiej tragedii, będzie tylko mała tragedia. A po trzecie, mój skoczek tutaj stoi i tak wiecie, no bronię sobie słabości. Mam jedną słabość na dobrą sprawę tutaj, póki co, więc bronię sobie. Przeciwnik zagrał wieżę E1, z jakiegoś powodu było to niedokładne i najlepszym ruchem według komputera było zagranie losowo król H2. Spoko. Natomiast wieża E1, no i zagrałem goniec G5. I tutaj jest pewna rzecz, pewna intryga, którą trzeba było wziąć pod uwagę, bo przeciwnik zagrał hetman D2. Trzeba było policzyć, czy ja w ogóle mogę tak zagrać, bo po biciu, no wisi tutaj pionek. Ale miałem policzone, że po biciu, bodajże zagram skoczek F4 i jak przeciwnik to w ogóle spróbuje obronić, to wiecie, ja biję tutaj, moja wieża na A6 wejdzie, powinno być git. Dlatego przeciwnik zagrał hetman D2, no to ja zdecydowałem się wymienić, nastąpiło bicie, no i teraz trochę rzuciłem monetą, nie ukrywam. I być może z perspektywy czasu nie powinno się tak grać, ale kurczę, no ja mam trochę takie, wiecie, dziecięce myśli w głowie. W tym sensie, że zobaczyłem ładną kombinację, która mogłaby wyjść, gdyby przeciwnik się pomylił. Więc zagrałem ruch hetman G5. I sam w sobie nie jest to zły ruch, to znaczy wiecie, aktywizuję sobie hetmana, spoko. Natomiast problem z tym ruchem jest taki, że hetman na D8 w pewnym sensie stoi tutaj dobrze, to znaczy on stoi źle. <laughs> Ale stoi dobrze, wyobraźcie sobie. Bo chodzi o to, że on stoi tutaj źle, bo jest pasywny, ale jest figurą, która broni wszelkich moich słabych pól. I być może trzeba było zagrać, wiecie, B6, jakoś przestawić wieżę i tak dalej. Natomiast ja zagrałem agresywnie, podstawiając na dobrą sprawę dwa pionki. I raczej się spodziewałem, że Wiktor się na to nie zdecyduje, ale tak, żeby wam pokazać, jakby na przykład nastąpiło bicie na A5, to tutaj mój plan jest taki, żeby nie grać tak, bo to po ruchu goniec F1 jeszcze się dla przeciwnika trzyma, tylko gram skoczek H4. Grożę matem i jakkolwiek się przeciwnik przed tym obroni, to ze względu na fakt, że ten skoczek już nie broni hetmana, to mam skoczek F3, zdobywam hetmana i wygrywam. I podobne rzeczy się dzieją po takich biciach, co nie? Więc tutaj, tutaj, tutaj skoczek H4 i nadal przeciwnik ma kłopoty. Natomiast spodziewałem się, że to jest raczej takie, wiecie, Po co przeciwnik miałby brać takiego pionka, szczególnie, że raczej zakładał, że może nie jestem najsilniejszym zawodnikiem w historii szachów, ale raczej tak pionków nie oddaję, co nie? Natomiast szczerze mówiąc, nie do końca wiedziałem, co oponent ma tu zagrać. On zagrał wieżę G3, <clears throat> co trochę mnie ucieszyło z tego względu, że ja po prostu biję, biję i pomimo tego, że nadal mam przegraną pozycję, to jest taka pozycja, że wiecie, strategicznie jest kibel, to tak stwierdziłem, no kurczę, ja bym dalej nie wiedział, jak tu wygrywać kolorem czarnym, kolorem białym, szczególnie, że widziałem, że mogę zagrać posunięcie F5, które daje mi trochę oddechu, bo jak przeciwnik zbije, to co ciekawe, ja nie odbijam, tylko gram tak i chcę zbić tu, chcę zbić tu, przeciwnik nie może się na to zdecydować, bo podstawi widełki. Więc F5 było ciekawe. Przeciwnik tu w ogóle zagrał z wieża E3, czego do końca nie rozumiałem. Prawdopodobnie nie chciał grać na przykład tak, bo po F4 ta wieża się trochę nie znajduje. Tu, to tu. Co ciekawe, komputer mówi, że w tej pozycji, bo ja bym na pewno tak zagrał, przeciwnik powinien poświęcić jakość i zdecydować się na takie bicie. Nawet jeśli to jest logiczne, tak chyba nie chcecie oddawać jakości w sytuacji, gdzie wiecie, że dusicie swojego przeciwnika. Dlatego przeciwnik zagrał wieżę E3, ja zagrałem szybko F4, przeciwnik się wycofał, no i tutaj miałem kolejną rozkminkę, bo mogę zagrać ruch F3. I liczyłem trochę. Przeciwnik to zbije, ja święcę swojego gońca. Jak przeciwnik to odbije, to już jestem gitem. To znaczy zbija na F3 jest spoko, zobaczcie, że otworzyła mi się linia dla wieży. Natomiast to, co mi się nie podobało, to to, że przeciwnik po prostu sobie wróci. Ja sobie wrócę, przeciwnik ustawi się zaraz na C4 i tak no wymieniliśmy mojego pionka z F4, który możliwe, że jeszcze się może mi przydać kiedyś, za jego pionka na H3, który na pewno mu się nie przyda. Więc koniec końców widziałem kombosa, ale się na niego nie zdecydowałem, zagrałem wieża F6, przeciwnik tutaj cofnął się gońcem na spokojnie. Nastąpiło skoczek H4, wieża A3, no i w tym momencie, wiedząc, że to jest ciężka pozycja i też mając świadomość tego, że prawdopodobnie przeciwnik w jakiś sposób mnie tutaj przebije, grając albo tak, albo wieża B3, skoczek C4, stwierdziłem, że znowu trzeba zagrać trochę na zamieszanie. I zagrałem G5. Atakuję po prostu. Przeciwnik zagrał skoczek C4, ale stracił tutaj dość dużo czasu i przyznam szczerze, że ja skoczek C4 początkowo nie doceniłem, bo stwierdziłem, że tu nie ma żadnej groźby. Bo zobaczcie, że jak ja na przykład zagram H5, to wydawać by się mogło, że nie ma groźby, bo po tym ruchu nic mi tu się nie dzieje. Po czym z daleka zobaczyłem już, że na końcu grozi skoczek A7 i mój goniec nie może się ruszyć. No. I tracę figurę. Nie mam go jak obronić i wiecie, to było o tyle trudne, że z daleka jakby wydaje mi się, że to nie są <clears throat> takie ruchy, na które się bierze pod uwagę od razu. <clears throat> Muszę kaszlnąć.
<coughs> Dobra, już chyba git. Dlatego też zagrałem goniec D7, bo teraz po ruchu skoczek B6 ja mam takie posunięcie i nadal, wiecie, no widać, że jestem duszony, co nie? Ale mam już coś z drugiej strony, a jest równy materiał. Dlatego przeciwnik zagrał wieża B3, no to ja jadę dalej. Zagrałem H5, też z braku laku, chciałem mieć coś w tej grze. Przeciwnik zagrał skoczek C3 i tutaj przyznam, że trochę się ucieszyłem, nie ze względu na to, że zagram kolejny ruch, który jest mini kombinacją, a ze względu na to, że faktycznie w tej partii zaczyna się już dziać coś takiego, że wiecie, złapałem trochę aktywności, czułem, że przeciwnik dalej ma przewagę, ale to już może iść na trzy wyniki, ponieważ mogę poświęcić swojego gońca. I po odbiciu ten goniec jakby blokuje króla i wieżę. Zbiję tutaj, zdobyłem jakość. Więc nastąpiło goniec H3. Co ciekawe, nie było to nawet najlepsze posunięcie. Komp mówi, że trzeba było zagrać G4 po prostu. Oddać tego pionka, pozwolić na jakieś takie coś, bić na H3 i tak dalej. Natomiast ja zbiłem też, przyznam, że widząc to z daleka nie mogłem się trochę powstrzymać, bo stwierdziłem, że po biciu, jak nastąpi wieża B7, co widziałem, to zagram goniec C8. I teraz tak, główna rzecz, którą liczyłem, to wieża B5. I tak kurczę, no stracę tego pionka, nie? Ale tak stwierdziłem, no dobra, ja będę leciał. Jak gościu chce, no to niech bije. Ja to zbiję, przeciwnik to zbije, zagram jakieś wieża G6, może zagram G3. Jak przeciwnik to przepchnie, to się wycofam H4, H3. Wiecie, to są takie rzeczy, którego łatwo jest się tego przestraszyć. A ten pionek pewnie będzie miał znaczenie, ale jak przeciwnik nie dostanie mata, co nie? Więc to raczej policzyłem. Natomiast przeciwnik zagrał taki dziwny, trochę enigmatyczny dla mnie ruch, a mianowicie wieża E7. I początkowo myślałem, że to bardzo dobry ruch jest. No bo kurczę, no nie wiadomo, co ja mam grać. Atakuje mi skoczka, jak odejdę sobie gońcem ten skoczek B6, jak zbiję tutaj, to szczerze mówiąc liczyłem takie coś, a no też wygrywa. No i to wisi i tak dalej. Więc lipa. Natomiast potem, i zobaczyłem też, że nie bardzo mogę zagrać król F8, bo jest wieża H7 i jak się cofnę, to tracę tego pionka. Ale policzyłem kawałek dalej i to są właśnie takie rzeczy, że wydaje mi się, że to też jest, że tak powiem, nauka dla was trochę, a na pewno dla mnie, że grając w takich sytuacjach, zobaczcie, ja popchałem te pionki i cały czas czymś groziłem z drugiej strony. I dzięki temu znalazła się mała kombinacja, mała sekwencja posunięć, bo ja mogę zagrać król F8, Bo po wieża H7 gram król G8. I jak przeciwnik to zbije, to ja gram wieża G6. Ruch, którego mój przeciwnik z daleka nie widział. I o tym, jak była to dla mnie zła pozycja, niech świadczy fakt, że nawet w tej sytuacji, co nie nastąpiło w partii, komp mówi, że nawet jak ja zdobędę tę wieżę, to i tak mam gorszą pozycję. To jest absurdalne. Natomiast przeciwnik po ruchu król G8 widział, że może się cofnąć. Ja się cofnąłem tu i przyznam szczerze, że jakby zastanawiałem się, czy ja chcę powtarzać ruchy. W sensie, wiecie, przeciwnik ma 2 minuty, ja mam 9 minut, skomplikowana pozycja, może bym chciał zagrać na wygraną i liczyłem skoczek G7. Nie zagrałem tego i całe szczęście, bo to podstawia w ogóle w jednym ruchu, bo jest skoczek B6 i widełki. No, więc po tym ruchu król G8 powtarzaliśmy ruchy i partia zakończyła się remisem. I powiem wam, że no był to ciężki dzień dla mnie, bo dwa razy zawodnicy 2300+, dwa razy kolorem czarnym, dwa razy byłem duszonym, dwa razy przechodziłem przez gorszą pozycję, może nawet przegraną, no ale dwa razy utrzymałem remisik. Także spoko, póki co turniej bez porażki mi się zdarzył, no ale wiadomo, jeszcze 3 rundy, także zobaczymy, co przyniosą kolejne. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i nara.